Dzień dobry Państwu, Piotr Piętka. W pierwszej rozmowie z nowego cyklu Wywiad z wizją, który od teraz będzie gościł na łamach Polonii Węgierskiej, a jednocześnie pojawi się na kanale na portalu YouTube. Witam doktora Roberta Rajczyka, politologa, naukowca z Zakładu Systemów Politycznych Polski i Państw Europy Środkowo-Wschodniej, Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego, a także eksperta Polskiej Organizacji Turystycznej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Cieszę się, że będziemy mogli, to, że to będzie pierwsza rozmowa, że będziemy mogli rozpocząć ten, mam nadzieję, ciekawy cykl poważniejszej, dużej, rozszerzonej rozmowy, najpierw w gazecie, potem w internecie. Jako z politologiem, ale także jako z ekspertem Polskiej Izby, Polskiej Organizacji Turystycznej. Węgry ostatnio stały się w Polsce bardzo modne, szczególnie w sferze elit politycznych, szczególnie właśnie u tej władzy. Dlaczego tak się stało? Co się dzieje? Dlaczego nagle Węgry są tak interesujące?
Można zaryzykować taką tezę, że przywództwo polityczne, elity polityczne, które akurat w tej chwili rządzą na Węgrzech, bez wątpienia odniosły sukces. Być może teraz to poparcie dla rządzących na Węgrzech ugrupowań politycznych nie jest już takie wysokie jak, na, jak w momencie wyborów, niemniej jednak ono jest mniej więcej na stałym poziomie. Co to oznacza? To oznacza ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że tak zwany nowy rodzaj demokracji zaproponowany przez, nie chcę wymieniać nazwiska, ale rozumiem, że nasi widzowie doskonale będą wiedzieli, o, o kogo chodzi, o jakie ugrupowania chodzi. To oznacza, że te ugrupowania, ten program, który zaproponowały, jest programem skutecznym, skoro przez poparcie utrzymuje się na takim, a nie innym poziomie. To jest jeden aspekt. Drugi to jest taki, że w istocie rządzący obecnie na Węgrzech rozwiązali kilka problemów społecznych, trochę w myśl oczekiwań swoich wyborców i nic bardziej nie zapewnia popularności, poparcia, jak właśnie realizacja programu wyborczego. Dlaczego to się przyjęło z takim entuzjazmem w Polsce?
A ja jeszcze przerwę na moment. Co zauważa się? Jakie rzeczy, które udało się obecnym władzom na Węgrzech, są zauważane w Polsce?
Na przykład polityka prorodzinna. Ja nie chcę mówić, że program pięćset plus, który w tej chwili w Polsce obowiązuje, jest wzorowany na rozwiązaniach węgierskich, bo one nieco bardziej są powiedziałbym, nie tyle skomplikowane, co bogatsze i zachęcające jednak do podjęcia pracy tych, którzy pobierają na przykład dodatki dla dzie- na dzieci. Są też ulgi podatkowe oczywiście. To jest jeden z elementów, który pokazuje, że taka polityka w tym wąskim wymiarze prorodzinnym przynosi skutek. To dla podobnych elektoratów politycznych, którymi rządzący w Polsce się cieszą i ci, którzy sprawują władzę na Węgrzech także, to jest pewien dowód na skuteczność ich wyboru politycznego.
No Węgry od wielu lat mają po raz pierwszy, w zeszłym roku bodajże, wzrost demograficzny. To o czymś świadczy.
No, niewykluczone, że właśnie jest to efekt tych programów dotyczących polityki prorodzinnej. Węgry od pewnego czasu są krajem, który przyciąga inwestycje zagraniczne bardziej niż inne kraje z tego samego regionu Europy. Do tego stopnia, że niektóre firmy przenoszą na przykład swoje usługi, z których do tej pory outsourcingowe, z których korzystały w Indiach, na przykład na Węgry. To z jednej strony oczywiście generuje przychody dla państwa, podatki, ale także zmniejsza bezrobocie, zapewnia ludziom komfort socjalny, komfort społeczny i przede wszystkim komfort ekonomiczny. Z jednej strony z tych podatków być może finansowane są te programy prorodzinne, ale o wiele bardziej istotne jest to, że ludzie mają pewne bezpieczeństwo socjalne i ekonomiczne dzięki e, zmniejszającemu się bezrobociu, czy też skutecznej polityce gospodarczej. Stąd e, wydaje mi się, można tłumaczyć wzrost e, przyrostu naturalnego.
A teraz, czy to zainteresowanie Węgrami w Polsce, oczywiście tej władzy dzisiejszej, bo poprzednia aż tak z Węgrami nie współpracowała, troszeczkę poprzedni rząd raczej zwracał się ku wielkim mocarstwom, ku wielkim graczom w Unii Europejskiej. Czy to będzie stała tendencja, przynajmniej na okres rządów Prawa i Sprawiedliwości?
No można by taką tezę postawić, niemniej jednak przy poprzedniej ekipie rządzącej w Polsce my to w zakładzie na uniwersytecie badaliśmy dokładnie funkcjonowanie Grupy Wyszehradzkiej na przykład. To ono w zasadzie nie istniało. Poza namacalnym Funduszem Wyszehradzkim finansującym wymianę kulturalną, naukową, to tak naprawdę Wyszehradzka Czwórka praktycznie nie działała.
No, o to też chciałem zapytać właśnie.
Teraz nowa ekipa zaczyna wspólnie występować z poziomu czterech państw Grupy Wyszehradzkiej na forum europejskim i co więcej, Czwórka Wyszehradzka promuje się nawet wspólnie w zakresie promocji turystycznej.
Mhm.
Do turystyki przejdziemy zaraz, ale moje pytanie w tej chwili troszeczkę już zaczyna w tym, w tym kierunku zmierzać. Chodź mi teraz, zejdźmy do pozi- na, na poziom zwykłego obywatela. Węgrzy od bardzo dawna e, interesują się Polską, bardzo interesują się Polską. My, Polacy mieszkający na Węgrzech, bardzo to odczuwamy. Polski Instytut Badawczy i Muzeum w Budapeszcie rozpoczyna taki projekt, który nazywa się Autostopowicze. To już na samym początku tego projektu badawczego pokazuje nam, jak ważnym celem turystycznym były Węgry, były, była Polska dla Węgrów. Czy zwykli Polacy, zwykły Polak szarak, mówiąc zupełnie otwarcie, ma, ma podobną wiedzę i o, o Węgrzech, i, o, i, i takie sentymenty, jakie do Polski mają właśnie Węgrzy?
Trudno, trudno myślę, że to porównywać. No, z tego, co niedawno usłyszałem, to jeszcze w latach sześćdziesiątych Węgrzy jeździli na festiwale jazzowe do Polski, bardzo tłumnie. Polacy raczej kojarzą Węgry z jednym z odcinków słynnego kiedyś serialu Jerzego Gruzy Czterdziestolatek, kiedy główny bohater jedzie w delegację do Budapesztu i to mniej więcej przez jakiś czas pokutowało. Potem jak już w Polsce można było wyjeżdżać, dostaliśmy paszporty, Polska stała się wolnym krajem, to nagle okazało się, że Węgry są po drodze na Chor- do Chorwacji. I one były takim krajem, w którym się wyjeżdżało, takim krajem tranzytowym do Chorwacji. Jeśli już z jakimiś atrakcjami turystycznymi w Polsce Węgry się w ogóle kojarzą, czy kojarzyły wcześniej, to były to gorące źródła i Budapeszt tak naprawdę. No i słynne powiedzenie Polak, Węgier, dwa bratanki.
I polskie w zasadzie miasto, przynajmniej wakacyjnie, polsko-rumuńsko-węgierskie miasto, czyli Hajdúszoboszló.
Bez wątpienia w ofertach biur turystycznych Węgry w odniesieniu do tak zwanych ciepłych źródeł, czyli basenów termalnych, funkcjonowały. Bardzo niedawno i to w śladowych ilościach pojawił się Balaton. No, a więc Węgry do tej pory były takim bardziej krajem tranzytowym, chociaż z danych Narodowej Organizacji Turystycznej Węgierskiej wynika, że co roku na Węgrzy, na Węgry przyjeżdża z zewnątrz około siedmiu milionów turystów. Co to oznacza? Biorąc pod uwagę populację węgierską dziesięć milionów, to jest to duży sukces. Dla porównania w, do Polski przyjeżdża około siedemnastu milionów e, turystów rokrocznie, czyli połowę naszej e, ogólnej ludności powszechnie, e, liczby ludności powszechnie uważanej.
E, To teraz trochę osobiste. Pańskie zainteresowania naukowe są skierowane w nasz region, także, także ku Węgrom, no, do, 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 ku Węgrom, ku krajowi, w którym nam Polonusom przyszło żyć. Dlaczego? Dlaczego dla Pana osobiście jest to tak interesujący kraj?
Wszystkie kraje, które kiedyś były w orbicie wpływów radzieckich, mają podobną ścieżkę transformacyjną, zmagały się z bardzo podobnymi problemami. Ja mówię o krajach Europy Środkowej i Wschodniej, oczywiście poza republikami radzieckimi, wszędzie da się wyszczególnić pewne podobne fazy transformacji. Oczywiście z wyjątkiem Rumunii, gdzie tam transformacja ustrojowa miała bardzo rewolucyjny i krwawy przebieg, ale czy na Węgrzech, czy w Bułgarii, czy w Polsce, czy w Czechosłowacji, wszystkie te procesy zarówno przechodzenia od poprzedniego ustroju do demokracji, jak i fazy tworzenia, konsolidacji tej demokracji, one wszystkie odbywały się i odbywają nadal w bardzo podobny sposób. Dość powiedzieć, że na Węgrzech opcja, tak uprośćmy to, prawicowa, polityczna, znacznie wcześniej wygrała wybory niż w Polsce. Podobną większością głosów zachowuje się w podobny sposób, reformuje lub zmienia może bardziej państwo w bardzo podobny sposób, więc z tego powodu warto się nad tym pochylić od strony oczywiście naukowej, no przy okazji także i, i, i sentymentów. Ja interesuję się losami Polonii, przede wszystkim rumuńskiej, ale także i tej, która mieszkała, mieszka w Serbii, w Wojwodinie. Też są Polacy z Wisły Głębce, którzy kiedyś pieszo przez trzy miesiące szli z Wisły Głębce do, do jednej z wsi w Wojwodinie. Są Polacy, którzy oczywiście na Węgrzech też w trzydziestym dziewiątym roku zostali. Więc te tradycje przyjaźni polsko-węgierskiej, wspólnych losów politycznych, wspólnoty historycznej, nie chcę powiedzieć kulturowej, no bo Węgrzy są trochę z innego kręgu kulturowego niż Słowianie, natomiast wspólnota dziejów historycznych czy wspólnota polityczna to są bardzo ciekawe elementy pokazujące jakąś ciągłość historyczną.
Polonia Węgierska w przyszłym roku będzie obchodziła taką symboliczną datę trzystulecia swojego istnienia, swojego osadnictwa na terenach Węgier, takiego stałego osadnictwa na terenach Węgier. Chodzi tutaj o wieś Deręg na pograniczu dzisiejszym słowacko-węgierskim. Dziś Polonia Węgierska nie jest bardzo liczna, ale na pewno jest bardzo prężna. Czy takie instytucje, polskie instytucje jak Polska Organizacja Turystyczna liczy na Polonusów, nie tylko na Węgrzech, ale, ale, ale na przykład na Węgrzech?
Oczywiście nie tylko Polska Organizacja Turystyczna, struktury rządowe powołały kilka zespołów roboczych dotyczących promocji Polski poza granicami. Jeden z zespołów jest kierowany przez wiceministra spraw zagranicznych pana Jana Dziedziczaka. Jest dedykowany, mówiąc ogólnie, dedykowany Polonii. Jego zadaniem jest wsparcie dla Polonii na całym świecie, tak aby Polonia pomagała promować nasz kraj zarówno turystycznie, jak i w w aspekcie historycznym czy kulturowym. Generalnie chodzi o to, żeby dobry klimat, dobry wizerunek, taką dyplomację obywatelską będziemy trochę promować. Oczywiście Polska Organizacja Turystyczna jest państwową osobą prawną, która powołana jest do promocji Polski jako kraju atrakcyjnego turystycznie, więc my z racji naszych zadań ustawowych będziemy po prostu promować um, turystykę przyjazdową do Polski. E, oczywiście, tak jak mówiłem, e, promujemy się na rynkach zagranicznych razem z pozostałymi trzema partnerami z Grupy Wyszehradzkiej. Jest w tej promocji zjawisko kompensacji. Na niektórych rynkach jest pewien podział. Nie dublujemy wysiłków, czy nie, nie dublujemy naszych wysiłków promocyjnych na tych samych rynkach turystycznych. W czwórka wyszehradzka, cztery państwa mają większy potencjał promocyjny niż każde osobno, więc to jest jeden z takich ścisłych momentów, w których rzeczywiście współpracujemy bardzo intensywnie.
Zainteresowało mnie takie pojęcie, pan powiedział, dyplomacja obywatelska. Panie doktorze, o co chodzi? Jakie, czego ta dyplomacja obywatelska będzie od nas, Polonusów, wymagała?
To jest element współczesnych procesów komunikacyjnych, które w, istnieją i bardzo dynamicznie rozwijają się dzięki sieci internetowej w zglobalizowanym świecie, w wielkiej globalnej wiosce. Dyplomacja obywatelska jest funkcją czegoś, co można by nazwać dyplomacją cyfrową, ale oczywiście nie tylko i wyłącznie. Chodzi w głównej mierze o angażowanie obywateli, zarówno tych z obywatelstwem, jak i tych z pochodzeniem etnicznym czy narodowym, czyli Polonii, do tego, aby w krajach swojego osiedlenia czy przebywania, zamieszkania aktywnie włączała się w budowanie pozytywnego wizerunku swojego kraju pochodzenia. To oczywiście najczęściej jest związane z działalnością w sieciach społecznościowych, no bo to są, to jest ta współczesna agora, na której oczywiście wymiana informacji jest najbardziej skuteczna i, i ma największy zasięg. Takim wzorem czy przykładem dyplomacji obywatelskiej był program realizowany w Szwecji, zatytułowany Citizens of Sweden, czyli Obywatele Szwecji. Polegało to na tym, że um, Szwecja udostępniła oficjalne konto twitterowe swoim obywatelom i każdy się chwalił swoimi osiągnięciami, różnymi ciekawymi rzeczami. Ja jestem na etapie analizowania tego. Z wstępnej mojej takiej kwerendy wynika, że ludzie korzystali w bardzo podobny sposób z tej, z tego programu, jak u nas kiedyś w Polsce popularny był portal Nasza Klasa, kiedy każdy się chwalił tym, co ma najlepsze. To Citizens of Sweden były pomyślane w bardzo podobny sposób. Oczywiście zespół do spraw promocji Polski poprzez poprzez Polonię, czy za pośrednictwem Polonii ma własne cele i nie jestem przekonany, czy, czy aby na pewno będzie miał tego rodzaju inicjatywy, ale działa prężnie od dwa tysiące piętnastego roku, miał zdaje się pięć posiedzeń, na wysokim szczeblu jest zarządzany, bo tak jak mówiłem, przez wiceministra spraw zagranicznych w randze sekretarza stanu, więc jak widać bardzo poważnie czynniki kierownicze rządowe podchodzą do promowania Polski poza granicami kraju.
A dlaczego według Pana tego typu działania, jak te, o których Pan mówił w Szwecji, raczej nie będą, nie zadziałają wśród Polaków? Skąd się to bierze?
Warto by sprawdzić, ale być może wynika to też z jakiejś mentalności narodowej. Nie chcę tutaj oczywiście stawiać Polaków w złym świetle, bo sam nim przecież jestem. Natomiast my jesteśmy trochę mniej subordynowani niż, niż Szwedzi. Mamy inną mentalność. Ja uważam to, co, co oczywiście w żaden sposób nie przekreśla podobnych inicjatyw, ale, ale myślę, że one powinny być raczej jednak skrojone bardziej pod, pod polską rzeczywistość. Podam przykład.
A kwestia edukacji cyfrowej, przepraszam, że przerwę na moment, kwestia używania tego typu narzędzi. Czy Polacy już są gotowi do tego, żeby ich używać? Mówię w sensie technicznym oczywiście. Czy jest to na tyle masowe, że możemy już, już ich używać?
I tak i nie. Kompetencje komunikacyjne w dużej mierze do korzystania z tego rodzaju nowoczesnych narzędzi, jak media kontentowe czy, czy media społecznościowe, oczywiście posiadają młodzi ludzie przede wszystkim. To jest media przez nich tego rodzaju wykorzystywane są głównie w celach rozrywkowych niestety. Oczywiście do wymiany informacji, ale ta informacja nie polega na, na agregowaniu się wokół jakichś problemów społecznych. Natomiast ci zaangażowani politycznie rzeczywiście na jednym z takich portali mikro, mikroblogowych, bardzo popularnym, jednym z najpopularniejszych, o ile nie najpopularniejszym na świecie, rzeczywiście dyskusja polityczna z osobami publicznymi trwa w najlepsze. Natomiast no niestety da się zauważyć pewną tendencję do tego, że media społecznościowe wykorzystywane są głównie do polemik politycznych albo do, do rozrywki.
Problemem, patrząc z perspektywy węgierskiej, jest też, że tak mnie się przynajmniej wydaje, że bardzo aktywna Polonia jest przede wszystkim Polonia troszeczkę tego starszego, starszego pokolenia. Co tego typu ludzie, co tego typu Polonusi, czyli tej troszeczkę starszej emigracji, mogą zrobić właśnie dla promocji, promocji Polski po to, żeby Węgrzy masowo albo jeszcze bardziej masowo wyjeżdżali do Polski?
To jest bardzo istotna grupa, wbrew pozorom. Oczywiście biorąc pod uwagę nowoczesne środki komunikacji elektronicznej czy rozwój sieci internetowej, można by przyjąć, że jednak przyszłość należy do młodych ludzi. Natomiast proszę pamiętać, że jest coś takiego w socjologii jak edukacja międzypokoleniowa. I jeśli młodzi ludzie, polonusi, u siebie w domach nie będą mówić w języku polskim, nie będą kultywować polskich tradycji, to nawet najlepiej wyposażone i najlepiej opłacane placówki naukowe, badawcze czy muzealne tego nie przeskoczą. Mamy do czynienia z podobnym zjawiskiem, tym, o którym ja mówię, na Bukowinie tej, tej południowej części, która należy do Rumunii, gdzie mieszkają także Polacy od dziewiętnastego wieku z rejonu Kolbuszowej czy Czadcy na Słowacji. Tam polskie rodziny w domach nie mówią po polsku, tylko po rumuńsku. I dlatego, jak pan to ładnie ujął, starszego pokolenia, on, ich rola jest nie do przecenienia. To są, mówiąc językiem naukowym, depozytariusze tradycji narodowej. Jeśli oni tego nie będą w stanie skutecznie przekazać młodym ludziom, to z racji chociażby codziennego funkcjonowania, ułatwień w funkcjonowaniu, no, młodym ludziom z polskim pochodzeniem, Polonusom na Węgrzech łatwiej będzie rzeczywiście funkcjonować w codziennej komunikacji w języku węgierskim i obcować z kulturą węgierską. I ona niestety wcześniej czy później bez ingerencji z zewnątrz no, doprowadzi do takiej daleko posuniętej asymilacji. Oczywiście nie chcę mówić o wynarodowieniu, bo to jest zupełnie niemożliwe. Natomiast daleko posunięta asymilacja, taka jak na południowej Bukowinie, gdzie dzieci częściej mówią w szkole na lekcjach języka polskiego, chociaż też niespecjalnie się garną do tych lekcji, bo udział w takich lekcjach automatycznie oznacza konieczność uzyskania zaliczenia z takiego przedmiotu, co też nie jest, nie jest takie, takie proste. Więc tutaj bym widział dosyć ogromną rolę tej Polonii nieco starszej niż młodszej.
Czy, czy Pana zdaniem my tutaj na Węgrzech jesteśmy w trochę bardziej uprzywilejowanej sytuacji, jak na przykład w Rumunii czy w innych krajach, mając dofinansowywane przez państwo samorządy narodowościowe, mając dofinansowane przez państwo ośrodki kulturalne, dofinansowane przez państwo Polski Instytut Badawczy czy Polską Szkołę i jedenaście ośrodków, to, to są ważne ośrodki dla właśnie tego, może nie przywracania, ale utrzymywania polskości?
Oczywiście to są centra polskości. Ja się posłużę bardzo prostą analogią. Ona nie będzie dla nikogo krzywdząca. Nie bez kozery ochotnicze straże pożarne, które funkcjonują w Polsce, podejrzewam, że na wsiach węgierskich również są tego typu formacje. One pełnią nie tylko rolę czysto użytkową. To są także ośrodki kultury.
miejsca spotkań. Dokładnie na tej samej zasadzie działają te placówki, o których Pan mówi. Oczywiście to jest kwestia też i wsparcia i od, ze strony państwa macierzystego, czy też odpowiednio prowadzonej polityki polonijnej. Natomiast im więcej, tym lepiej, w sensie oczywiście ilościowym tych placówek, bo jest więcej ośrodków, które agregują zainteresowanie wokół polskości, promują ją przede wszystkim. I myślę, że największym atutem tego typu placówek, o których Pan mówił, jest to, że one potrafią, mają pewien taki walor komunikacji interetnicznej. Polonia, która od trzystu lat jest na ziemiach węgierskich, to są, nie chcę powiedzieć ich współrodacy, ale na pewno sąsiedzi i to poruszający się w podobnym kręgu kulturowym.
Panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję za tę ciekawą rozmowę. Cieszę się i mam nadzieję, że pomoże to właśnie nam, Polonii Węgierskiej, jeszcze lepiej, jeszcze bardziej promować polskość, ale także właśnie turystykę do Polski wśród Węgrów. Przypomnę, moim gościem, gościem pierwszej historycznej rozmowy z wizją, wywiadu z wizją, który ukaże się na łamach miesięcznika Polonia Węgierska, a także na kanale YouTube Polonia Węgier-, Polonia Węgierska T V, był doktor Robert Rajczyk, naukowiec Uniwersytetu Śląskiego, a także ekspert Polskiej Organizacji Turystycznej. Bardzo dziękuję, panie doktorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.